Siemaneczko wszystkim, z tej strony Pan tutaj, witam w odcinku z The Crew Wild Run, w kolejnym, w trzecim odcinku, w którym będziemy zapoznawać się bliżej właśnie z summitem, ze szczytem, z miejscem, w którym mamy najwięcej wydarzeń, najwięcej miejsc, najwięcej, znaczy najwięcej, no. Tak naprawdę jest to część fabularna chyba Wild Runa, z tego co mi się wydaje przynajmniej. I w sumie jesteśmy również na pustyni, na której pada deszcz, także to jest też niesamowite, że jesteśmy praktycznie na pustyni, a jednakowoż pada tutaj też deszcz, to jest taki, nie wiem, tip, trik, czy też jakaś sztuczka, nie sztuczka, to jest po prostu yy, taki glitch może dla was, no po prostu na pustyni też pada deszcz, no przynajmniej w The Crew, tak? Może niekoniecznie tutaj, ale za nami jest pustynia, o widzicie tu? No i tam też pada deszcz niestety, więc może nie wiem, czy opłaca się jechać na summit, czy od razu się tam przenieść. Słuchajcie, zrobimy sobie praktycznie każde wydarzenie na tym szczycie, czy nie szczycie, no. Yy, o widzicie, na solnisku też deszczyk popaduje, no tak, na solnisku też deszczyk pada. Yy, więc zrobimy sobie każde takie wydarzenie, słuchajcie, każde i też opowiem o sposobach najlepszego zrobienia tych wydarzeń pod względem, no nie wiem, jeżdżenia, jazdy, tak? A coś tam widzę lata w powietrzu, jakiś balonik, czy co to jest? Tak patrzysz, bo tu niki mi zasłaniają, ale tu coś w powietrzu jest, takie duże. No i powiem wam, że to jest jakaś maskotka chyba tego całego szczytu, summitu. Wygląda troszkę jak taki misiek może, no nie wiem co to jest, no, no a, ale może mogę się mylić i może to być coś zupełnie innego. Nie, no wygląda jak maskotka zdecydowanie i ma taką... Chwila. Zaraz sobie podjedziemy. Aha, to jest ten lisek, czy to jest... Tak, to jest lisek chyba. Taka maskotka właśnie Wild Runa, czy tam maskotka summitu, tego wydarzenia, na które właśnie wjeżdżamy. Więc oczywiście o nim, nad nim się będzie ten odcinek obracał, o nim będzie cały ten odcinek praktycznie. Widzę, że tutaj y, parę osób w Monster Truckach sobie śmiga wokół tego całego summitu, więc wchodzimy już, y, mam pozycję troszkę lepszą, ponieważ mam dwudzieste drugie miejsce y, na świecie w tym takim wyścigu torowym, motocyklowym. Więc w nim mam dwudzieste drugie miejsce na świecie. Nie jest to zbyt dobre miejsce, ale zawsze jakieś tam jest. Chociaż może teraz już mam trzydzieste trzecie, patrzcie, miałem dwudzieste drugie, teraz mam trzydzieste, trzydzieste trzecie. Więc od czego sobie zaczniemy? No to jechaliśmy wczoraj, więc słuchajcie, no moglibyśmy zacząć od ym, driftu. W sumie mamy jeszcze atak czasowy offroadem. Więc nie wiem, może najpierw przyzwyczaję się do sterowania offroadem. Tak, najpierw pojedziemy sobie offroad, słuchajcie. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Przyzwyczajemy się do sterowania offroadem i później dopiero pojedziemy, słuchajcie, normalne wydarzenie, dlatego że no jakoś nie jeździłem dzisiaj jeszcze w The Crew w ogóle, bo jest tak naprawdę rano, jest jeszcze ranek, dopiero śniadanie zjadłem, więc lepiej, żebym najpierw się przyzwyczaił, a potem yy, pojeździł. Ogólnie też będziecie mogli podziwiać nową grafikę w górach, jakieś nowe, nie wiem, ustroje, nie ustroje, wszystko co chcecie zobaczyć, więc widzicie, że bardzo jest jasne The Crew i w sumie nic nie motałem z tymi ustawieniami jasności, niejasności. Co do W wyniku w tym wydarzeniu też nie miałem złego miejsca, miałem dziewięćdziesiąte bodajże miejsce na świecie, co... No, no tam nie wiem, dziewięćdziesiąte, może coś w tym stylu. Wiem, że jest jedna fajna opcja, żeby to lepiej zrobić, to wydarzenie, które ja przejechałem, no na przykład nie jeździć tak jak w tej chwili. Opcja jest taka, że mamy taki skrócik, którego możemy użyć na końcu. Jeden gościu zrobił to w takim czasie, że ja nie wiem, czy jest to w ogóle możliwe. Chyba na maksa miał zrobione auto offroadowe i do tego, nie wiem, kupił sobie jakieś ulepszenia albo speedhacka, no też jest taka opcja. No więc tak wygląda właśnie wydarzenie offroadowe. Mamy auto swoje offroadowe, jakie sobie wybierzemy. Ja oczywiście mam Raptora, ponieważ Raptor, no, tak mi przypasował, żeby sobie Raptorem właśnie pojechać. I co? No i trzeba jechać i trzeba zdobywać punkciki w summicie. W sumie to jest taki wyścig, atak czasowy, no tak naprawdę, tu wszystko macie napisane. Nic specjalnego oprócz nowej grafiki nowego nie ma. Linia taka sama jak była, w sumie nawet nie ma tej linii idealnej jazdy z tego co widzę, bo ja mam ustawioną ją w normalnym The Crew na punktach premii, ale chyba że no po prostu ta linia nad nami to jest linia idealnego toru jazdy, chociaż nie miałoby to sensu, ponieważ no auto ciężko byłoby dopasować do tej linii. No w sumie nie chcę się wymądrzeć, tak? Nie chcę mówić czegoś, co mogę nie wiedzieć i potem wy możecie przez to wpaść w błąd, no ale spójrzcie, jak to wygląda. No po prostu jedziemy, tak? Dwa sekundy już gorszy czas mam od siebie, także no tutaj nobem jestem w tym momencie, bo te dwie sekundy mogłyby zmienić całe me życie. Zaraz hamulec lekki i możemy wypaść z góry, ale udało się opanować. W sumie już siedem punktów, bardzo krótkie te wydarzenia. W ogóle wszystkie wydarzenia na summicie są bardzo krótkie. I wiele osób teraz mi mówiło, że ale zwalili to The Crew, jeju motocykle, powinni się wziąć za tuning, powinni się wziąć... No i teraz słuchajcie, spróbujemy sobie skrócić, zobaczymy, czy ten skrót się uda. No, no nie powinien się zbytnio udać, ale cicho, może się uda, słuchajcie. Teraz tak zwalniamy, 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 blisko meta, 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 meta i wyszedł. No wyszedł skrót, słuchajcie, może niezbyt dobrze, ale jakoś tam wyszedł, no więc wiele osób właśnie sugerowało mi, że to jest nie tak, to jest nie tak, nie podoba mi się, wiecie o co chodzi. Powiem wam tak. Graficznie bardzo mi się podoba, to The Crew musi być tak ulepszone i strasznie mnie to rajcuje, nie wiem, strasznie mi to się podoba, strasznie, strasznie bardzo. Super ulepszony będzie jeszcze bardziej e, nasz samochód. No i w sumie cztery sekundy straciłem, jestem na świecie, w, w znajomych jestem drugi, na świecie jestem... O, już będę dwieście dziewięćdziesiąty siódmy. Widzicie, ile osób nabiło podobne czasy? No właśnie. E, a pierwszy typ, o, widzę, że zresetowali coś, ponieważ pierwszy typ ma tylko minutę czterdzieści, więc tamten poprzedni miał, nie wiem, minutę trzydzieści, czy też minutę dwadzieścia pięć, no. Może coś zresetowali, ponieważ też widzę, że są jakieś zhakowane wyniki już. Zcheatowane, zhakowane, no nieważne. No więc wiele osób narzeka na Wild Runa. Powiem wam tak. Hmm. Jakby to wam powiedzieć, to jest oddzielny dodatek, którego nie musicie kupywać. Taka sama grafika, jaka jest teraz w Wild Runie, będzie w normalnym The Crew, za co ja bardzo dziękuję, ponieważ nawet jeśli bym nie chciał kupić Wild Runa, bo Wild Run to jest już tak, jak to powtarzam, to jest dodatek, to nie jest gra oddzielna, to jest tylko dodatek, chociaż w sumie kiedy pobraliśmy betę Wild Runa, to nie trzeba było nawet mieć chyba podstawy Nie trzeba było mieć normalnego The Crew, żeby właśnie grać w Wild Runa. No i słuchajcie, mi się bardzo, bardzo podoba ta poprawa graficzna. No, co do Wild Runa, tutaj jest y, parę kwestii, które trzeba rozwiązać, które się komuś nie podobają. Tak, motocykle to jest dla mnie tak naprawdę niepotrzebne. Znaczy wiadomo, fajne, fajne, ale ja, ja motocyklami dużo jeździł nie będę. Y, co do samochodów, no to fajna jest specyfikacja driftowa, bardzo mi się to podoba. Y, co do na przykład tutaj monster trucków, to no też śmieszne czasami sytuacje się dzieją, kiedy stoimy na przykład na boku auta, nagle klikamy przycisk i się obracamy, także to jest fajne. Albo sytuacje, kiedy wchodzimy monster truckiem do właśnie summitu, do szczytu i nagle auto zaczyna nam robić takie ruchy troszkę, jakby chciało powiedzieć, weź mnie stąd, wyjmij. No bo to ma być taki właśnie symulowany drift, jak w tym momencie widzicie w tle. No i w sumie co tu jeszcze? No dragowy, dragowe właśnie, dragowe są najlepsze. Mam dwutysięczny wynik na całym świecie, choć dwa tysiące pięćdziesiąty drugi, już myślałem, że dwutysięczny. E, prawie jak mój rok urodzenia, no więc e, spojrzymy sobie potem na drag, ale teraz pójdziemy do driftu. Więc słuchajcie, tutaj jest śmieszna sytuacja. Mój kolega, o właśnie, tutaj mamy ten zhakowany wynik minus e, milion trzysta siedem tysięcy, nie, minus trzynaście milionów siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt jeden. To jest wynik jakiegoś typa. Slayer jest przede mną, o, byłem blisko Slayera, teraz jestem trochę dalej. I tutaj spójrzmy sobie na znajomych. Dread jest pierwszy, który miał przez całą mapkę, słuchajcie, dziewięćdziesiąt dziewięć combo. Ja miałem siedemdziesiąt trzy, no i zrobiłem dwieście dwadzieścia tysięcy. Tutaj widzicie, w moich znajomych tak to się właśnie e, prezentuje. Ja mam trzysta siedemdziesiąt, Nissana trzysta siedemdziesiąt tego do driftu, którego wam już pokazywałem. No więc y, tu jest troszkę ciężko Nissanem, dlatego że on strasznie się ślizga i nie reaguje zbyt szybko na to, co robię. Znaczy, po prostu kiedy ja kliknę strzałkę, to on tak... No poczekaj chwilę, jeszcze chwilkę i zaraz się obrócę, to zaraz zobaczycie. I to wydarzenie wygląda masakrycznie tak samo jak nowy Need for Speed. No spójrzcie sobie, noc, deszcz, yy, no pięknie wygląda. Więc to wydarzenie, ten drift, prezentuje się tak właśnie podobnie do nowego Need for Speeda. I teraz tak, ja nie jestem przyzwyczajony jeszcze, więc muszę wszystko ogarnąć. Ale myślę, że zrobimy sobie całkiem dobry wynik na chwilę obecną, bo drifty tutaj są naprawdę świetne. Tylko muszę ogarnąć, właśnie o to chodzi. I combo utrzymać. Chciałem utrzymać teraz combo, ale mi nie wyszło. Co do właśnie driftów, to mam taki poradnik dla ludzi, którzy, którym może to na przykład nie iść, czy dla tych, którzy, no nie wiem, no chwila, teraz to nawet mi nie idzie, więc no co ja powiem. Więc taki poradnik, żebyście niezbyt y, dużo hamowali, dużo dodawali nitra, kiedy próbujecie utrzymać. No teraz ja to akurat, no widzicie jak mi idzie, kurde, kiedy próbuję o czymś mówić. Dużo jest, trzeba dodawać nitra, trzeba tego nitra używać, jeśli chce się utrzymać w dobrym drifcie, ponieważ tutaj nitro tylko może pomóc. No i puszczać gaz, tak? Puszczanie gazu jest tutaj bardzo, bardzo ważne. No i szybko też to combo spada, widzicie, bo tak to miałbym na pewno wyższy wynik. Moje najwyższe combo do tej pory to już mówiłem, siedemdziesiąt trzy. Kiedy tam jeździłem, może z pięć razy, z pięć razy powtarzałem i nagle patrzę. Nie, w sumie nie, to było rano, wczoraj. To może było, nie wiem, drugi raz powtarzane, kiedy mówię, nie no muszę, muszę zrobić jakiś lepszy wynik. No i się akurat wtedy udało, widzicie, drugie okrążenie już ogarnąłem.
Zawsze tak jest, że jak się jedzie pierwszy raz tego drifta, to się jeszcze tak nie pamięta, jeszcze się tak nie wie dokładnie, jak to trzeba. Drugie okrążenie już jest znacznie łatwiejsze i znacznie lepsze. I w sumie bardzo mi się podoba, że mamy wyzwania driftowe jeszcze w takiej scenerii. Nie możemy tutaj wyjechać poza mapkę, mamy takie coś, że jakby mamy określony tor i nie możemy z niego wykroczyć. O palala, tutaj trzeba sobie skrócić przez drzewka. No i najlepsze kombo na chwilę obecną to trzydzieści siedem. No nie jest to zbyt dobre kombo, ale wiadomo, jeżdżę na klawiaturze, bla bla bla, nie będę się tłumaczył, po prostu mi nie wyszło i tyle. No, mogę to zrobić znacznie lepiej, jestem tego w stu procentach pewien. No ale też średnio się prowadzi ta moja trzysta siedemdziesiąt do tego driftu, znaczy ładnie driftuje, ale wiecie, o co chodzi. Więc wynik na chwilę obecną to siedemdziesiąt, będzie sześć tysięcy siedemdziesiąt siedem, czterysta, czterysta piętnaście, więc pierwszy raz, kiedy zrobiłem w ogóle wynik powyżej stu tysięcy, to było takie yes, ja to umiem, no nie? Ale da się przejechać całą trasę z jednym wynikiem, dziewięćset e, razy dziewięćdziesiąt dziewięć combo, słuchajcie. Więc jeśli dojedziemy całą mapę przy jednym combo, no to widzicie, że można nawet pięćset tysięcy zrobić. To nie są haksy, to nie jest nic, to jest naprawdę prawdziwy wynik. Spójrzcie sobie, no nawet tutaj Kapien, czy Slayer, czy Zeden, oni wszyscy mają dobre wyniki, więc no widzicie, że to nie jest wcale trudne. Wystarczy, nie wiem, powtórzyć z dwa trzy razy i od razu wychodzi dobry wynik. W sumie Dredzio to miał, nie wiem, za pierwszym razem chyba ze sto tysięcy, dobra, nieważne, nic nie mówię. Więc lecimy dalej, lecimy dalej do próby dragu. Chociaż w sumie mamy jeszcze arenę Monster Carów, ale mnie to troszkę denerwuje, więc pójdźmy sobie do Dragstera. Mamy zapewniony pojazd, więc nie muszę kupować, bo na razie nie mam Dragstera. Przydałoby się w ogóle wygrać um, ten taki zestaw dragowy, ale wiecie, są takie zestawy startowe, kiedy nie musimy płacić za y, kupno specyfikacji aut-, auta, które są teraz tutaj bardzo drogie, ponieważ kosztują ponad sto pięćdziesiąt tysięcy, nawet nie, ponad pięćset tysięcy, słuchajcie, kosztuje Dragster. Tylko właśnie dostajemy taki zestaw i możemy go wziąć za darmo, jakby Zoe nam go sprezentowała. No i teraz spójrzcie, widzieliście to na pewno już na jakichś live'ach, nie live'ach i tak dalej. O, nie wyszło, dobra, no to na początku pojedziemy sobie z dobrym paleniem gum i żeby mieć idealny start, trzeba wystartować kiedy właśnie... A, jedynka! Jedynka, wow! Widzicie, straciłem e, miejsce, w którym mam zmienić bieg. A więc pierwszy, pierwszy, pierwszy przejazd będzie taki średni, bym powiedział, tylko teraz żebym się nie wywalił, więc trzeba nawalać strzałką bardzo mocno, bardzo mocno. Okej, dobra. Udało się, ten, ten wynik z tego przejazdu na pewno nie będzie zbyt dobry, będzie to może z dwadzieścia cztery... O, był taki średni, no dwadzieścia cztery sekundy to powiem wam szczerze, że przy takich, no nie, przy nieidealnym starcie i tak dalej, to jest w miarę dobrze, no tam zniszczyliśmy się o te pachołki, w sumie one chyba takie są, żeby je ominąć, żeby tam mieć lepszy wynik. No i mam od swojego najlepszego wyniku czterysta siedemdziesiąt dwie setne, więc teraz próbujemy na maksa. Próbujemy zrobić idealnie. I tutaj nie ma recepty na wygraną, no szczerze powiedziawszy sam jej nie mogę znaleźć, dlatego że tutaj się liczą setne, tak? Czekajcie. No nie, no powtarzamy, powtarzamy. Ja chcę tutaj idealne i koniec, no. Czasami, wiecie, siedzę sobie i tak pomalutku tą strzałką, żeby do idealnego doszło, no. Da się, da się, to jest bardzo proste, tylko trzeba się przyzwyczaić. Chwila, czekajcie. O, jest, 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 jest. No dobra, udało się. No i teraz tak, trzy, dwa, jeden, gaz.
Jedynka, jedynka, no nie udało się, jedynka. I teraz tak, wydaje mi się, że nitro powinienem dodać przy tej prędkości, przy której będę już praktycznie na maksymalnym poziomie, więc tutaj załapałem ładną trakcję. Omijamy sobie pachołki i lecimy od razu w prawo, tylko żeby teraz się nie wywrócił nas dragster. No świetnie, tak? I teraz powinienem mieć jakiś dobry czas. Teraz już nie skręcam, dlatego że to by mi tylko zepsuło ten czas. Nie patrzę na czas i czas mój na pewno nie był lepszy. Ja wiem, bo ja to wiem po prostu. Tutaj nam taki spadochronik nas hamuje lekko. W sumie to jest też fajne. I nawet da się zrobić stójkę, słuchajcie, to chyba widzieliście nawet, więc nie polepszyłem czasu, sto setnych mniejszy. Ale ja nie wiem, nie wiem jak to zrobić, żeby mieć jakiś lepszy czas, żeby mieć trzydzieści, dwadzieścia trzy sekundy na przykład, no, no nie wiem, no, no po prostu to jest jakiś, chyba że trzeba mieć właśnie swojego dragstera ulepszonego troszkę. To też mogła być recepta na zwycięstwo. O, jest idealne, dobra. I teraz trzy, dwa, gaz. Idealne, idealne, idealne. Spróbujemy sobie teraz dodać nitra na początku, kiedy nie osiągniemy na pewno maksymalnej prędkości, więc tu już na pewno nie będziemy mieli lepszego czasu. Omijamy sobie pachołki i skręcamy. Boję się, że zaraz wypadnę z drogi, więc skręcam tak, wiecie, asekuracyjnie. I drugi raz nitra nie możemy dodać niestety w dragu, więc no mamy przejechany, mamy przejechane dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, no dwadzieścia cztery niestety. Być może odrobinkę lepszy czas, ale tutaj nie jestem pewien. W sumie można byłoby dodać nitra jeszcze na samym początku, tak mi się wydaje, tylko wtedy zmienianie biegów to byłaby katorga, no ale nie wiem, zobaczymy. Więc pięćdziesiąt osiem setnych gorszy czas, trzecie podejście, ale i tak chociaż wszystko przejechaliśmy, tak? Co do rankingu, co do mojego miejsca i tak dalej. Tutaj jestem dwutysięczny, słuchajcie, czy tam dwa tysiące pięćdziesiąty trzeci, ale wśród znajomych też widzę, że zostali mi, zostałem pokonany przez wszystkich, jestem jedenasty. Mm, bu. Mm. Ale łapkę w górę możecie zostawić. I Speedior, czyli Polak, zrobił to w trzynaście sekund. Się ja pytam jak. Jak on to zrobił? No, u mnie w znajomych najlepszy czas to jest, słuchajcie, dwadzieścia trzy sekundy. Nie, dobra, ja, ja nie wiem, ja nie ogarniam, to jest masakra, ale myślę, że gdybym miał swoje auto dragowe ulepszone po swojemu, no to te dwadzieścia trzy sekundy by się zrobiło na spokojnie. Widzimy, że noc się w grze zrobiła. W sumie nie, wy widzieliście już trochę nocy w grze. Noc w grze wygląda w taki sposób, że o, tutaj się baguje w ogóle to, to coś, to, ten, ta płachta się świeci, więc na chwilę wyjdziemy sobie z y, summitu i pokażę wam, jak wygląda noc yy, w praktyce. Jak wygląda summit w praktyce, no i jak wygląda noc w praktyce też trzeba wam pokazać. Więc pójdziemy sobie może do jakiegoś fajnego miasta, na przykład do Vegas. I w Vegas wam pokażę, jak wygląda noc teraz, yy, kiedy już yy, The Crew się zmieniło. Patrzcie, że wszystko jest tak jak na żywo, słuchajcie. Kiedy patrzymy na ulicę, kiedy wychodzimy w nocy, nie świeci się nam nic, nic nie ten, tylko jest właśnie w taki sposób. Oświetla nam tak naprawdę środowisko bądź lampy. Spójrzcie, jak teraz zmieniła się noc w grze. No, diametralnie, czy nie wiem, jak to w ogóle powiedzieć, ale strasznie, strasznie się zmieniła noc w grze, to zresztą bardzo widać. Jakiś mały drifcik może tutaj zasadzimy, taki ofensywny, nie? Przydałoby się.
No, ofensywny drifcior zrobiony, pięknie ominięte trafiki, jeszcze jakiś ładny parking by się przydał. No dobra, to się akurat nie udało. No więc tak to wygląda, słuchajcie, tak zmieniła się noc w grze. Czasami są momenty, w których nie widzimy praktycznie nic na mapie, no. Zmiana też jasności w grze dużo nie pomaga, więc fajnie, że zmieniasz pas. E, więc no tutaj nic nie poradzę, ale naprawdę to się strasznie zmieniło. I kiedy jeszcze pada deszcz, to w ogóle wszystko jest takie rozświetlone, te kałuże są e, tak troszkę dziwnie podświetlone, wiadomo, no tak samo jak na żywo, kiedy patrzymy na kałużę, a nad nią jest lampa, e, to odbija się światło w wodzie, więc tutaj nie trzeba nic kombinować. Chwila, da się na wstecznym, da się na wstecznym, pięknie. No. Więc to tyle w no o nocy w The Crew, o nowej nocy w The Crew Wild Run i przejdźmy sobie już na ostatnie wydarzenie w summicie tak naprawdę, no bo już pokazywałem wam motocykle na odcinku o motocyklach, więc nie ma sensu tego jechać po raz kolejny, a że nie mam czteroosobowej ekipy, to tej torowej, tego torowego, torowego wydarzenia też nie będę jechał, bo w sumie no to nic nie zmienia, tak? Um, ale spójrzmy sobie na ten ostatni, na to ostatnie wydarzenie, jakim jest właśnie Arena Monster Carów, w sumie w której też nie wiem, co zrobić, żeby mieć jakiś bardzo dobry wynik, ponieważ jestem dwutysięczny, dwa tysiące trzysta, e, aha, yy, jestem dwa tysiące trzysta czterdziesty dziewiąty, a już myślałem, że jestem dwadzieścia trzy tysięczny i, i tak mówię, nie, coś, coś mi nie pasuje. Wśród znajomych jestem dziewiąty, więc też zbyt yy, dobrze mi nie poszło, ale zobaczcie sobie, jak to wygląda. W sumie jechaliśmy to jako pierwsze wydarzenie w grze, tylko teraz możemy sobie wybrać jakąś tam swoją lepszą drogę, czy coś w tym stylu. Sami zaraz zobaczycie z moją monster carową ciężaróweczką, raptorówką, z moim pięknym raptorkiem, którego, za którego wiecie, tutaj się podpisuję po prostu, bo wygląda mua, pysznie, yy, pięknie, no. Hm. Pysznie też może wyglądać, w sumie wygląda jak taka kremóweczka, tylko z takim truskawkowym sosem z... Dobra, never mind. Okej, więc jedziemy, rozpędzamy się, teraz y, myślę, mam taką drogę zaplanowaną. Zaraz może uda się zrobić jeszcze jakiegoś spina do tyłu. Wiem, że na padzie da się regulować to, jak auto się obraca, no tutaj niezbyt, przynajmniej tego nie widzę. Może nie zajmujmy się jakimś super wynikiem, po prostu jedźmy dla fanu. No bo po co, po co? Ja to nie wiem, nie potrzebuję w takim wydarzeniu być jakimś guru, jakimś królem, czy też zrobić czegoś niesamowitego. No wheel spina by się, znaczy wheel spina, spina do tyłu by się przydało zrobić, ale no to dobra, never mind. Więc teraz tak, którędy sobie pojedziemy? No pojedziemy sobie z drugiej strony, więc nie wiem, po co tędy jadę. No jeszcze świetnie, tutaj znalazłem, widzę taką, takie rusztowanie. Zaraz zarobimy sobie jakąś tam niezłą liczbę punktów na tych hopkach właśnie. Teraz będzie zaraz trzeba hamować, ponieważ wjedziemy po schodkach. No i żadne auto oprócz właśnie Monster Cara czy tam Monster Trucka tutaj nie wiedzie. Nie wiem, czemu Monster Car, Monster Truck bardziej, bo to jest ciężarówka, chociaż w sumie nie, Monster Car jeśli nie będzie, to Raptor. O, właśnie o takich bugach mówiłem. <laughs> Zaczepiliśmy się i nie możemy nic zrobić. I o, wspinamy się pod ścianie, no już się nie udało, okej.
E, więc tak, lecimy sobie na górę i teraz mam sposób, jak tu zdobyć fajnie te punkty, znaczy jak zdobyć taką lepszą liczbę punktów, troszkę, chociaż odrobinkę. Więc początkowo zbieramy sobie największy bonus, jakim jest pięć tysięcy punktów. Więc skręcamy w lewo, uwaga, bo zaraz można się wywalić łatwo. Dajemy sobie nitra, żeby tutaj wskoczyć na sto procent. Dobra, i teraz tak, po tym skoku sobie zwalniamy i lecimy w stronę lewą. Przynajmniej to jest taki mój, mój sposób, chociaż i tak mam słabą liczbę punktów, więc nie chcę tutaj nikogo uczyć, skoro sam nie umiem, tak? Tylko mówię, no taki mój sposób na e, jako, jakieś tam lepsze punkty w tym miejscu. I teraz zaraz będziemy mieli coś, mm, o co ja bym się prosił, żeby się udało, tak? Siebie proszę, no bo kogo mam prosić? Um, okej, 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 piknie, pięknie. I teraz mamy dwa razy tysiąc, tysięczny punkt. E, możemy sobie wjechać na pętlę w sumie, więc zaliczymy sobie te tysiąc punktów i spróbujemy <laughs> a, zrobić to na pętli. Okej, udało się. Chciałem to zrobić jak najszybciej. Więc co, próbujemy pętlę. Wiem, że i tak się nie uda, ale no pętla jak pętla, no może coś tam się uda, może się rozpędzimy jakoś lepiej i, i może się uda, no, no liczmy na to. Więc teraz tak, tutaj pięćset jeszcze, tutaj tysiączek, ale nie ma sensu go brać, bo nie, nie, no, nie dostaniemy. Więc teraz tak, jak wjechać na pętlę? Wydaje mi się, że tędy, tu jest jakaś droga do pętli, no jest, tylko że jest schopka, no i nie mamy możliwości dużego rozpędzenia się, więc no lecimy, mamy nitro i... O kurde, ale faza! Udało się! Ale świetnie! Dobra, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, może pobiję swój re-, a w sumie nie. cztery, trzy, tysiąc punktów, jeden, no i rekordzik jest, czy nie ma? No, jakiś tam rekordzik może jest, może jakiś rekordzik się udało zrobić. W sumie to pętla jest zarąbista, patrzcie jak mm, opór się, jak samochód wgniótł sprężyny, jaki opór, nie wiem, wagi czy tam ciężkości yy, się powstał, kiedy jechaliśmy, ale bardzo mi się to spodobało i w sumie poprawiłem swój wynik o pięćset osiemdziesiąt siedem punktów do... Aha, chyba będziemy mieli driftowy... Mm, darmowy zestaw driftowy, kiedy ten pasek y, w punktach ekstremalnych się napełni, bo tu jest D F. D F to jest drift i w sumie y, wtedy będę miał darmowe auto jakieś tam driftowe. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało, wtedy myślę, że sobie Camaro zrobię driftowe. A co do mojej pozycji, jestem już siódmy i na świecie jestem, ojej, tam z dwieście, no tysiąc dziewięćset trzeci, także tutaj poprawiłem lekko wynik, widzicie już, jak to wygląda. Mi się to naprawdę podoba. Ja wiem, no są zastrzeżenia, ale te rzeczy, które dodali, o, chwila. Spójrzcie sobie, jak driftuje Monster Truck. Prawa, lewa, prawa, lewa. Czasami się nawet wywraca, patrzcie, no bo, bo nie da się driftować Monster Truckiem, ponieważ ma... O, widzicie, i się wywraca, a w sumie nie. Ponieważ jedna oś i, i przednia oś i tylnia oś się skręca, tak? Mamy układ kierowniczy z przodu i z tyłu, z tego co wiem, ponieważ auto... O, cztery, czterdzieści dwa tysiące w ogóle graczy jest, ja na czterdzieści dwa tysiące jestem dwutysięczny, znaczy dwa tysiące dwieście pięćdziesiąty piąty.
Dobra pozycja to nie jest. No więc mamy właśnie z koła, które skręcają się i z przodu, i z tyłu. Kiedy z przodu skręcają się w lewo, to z tyłu w prawo, kiedy z przodu w prawo, to z tyłu w lewo. Więc to by było na tyle tak naprawdę z tego summitu. No jechaliśmy już to. Yy, to też jechaliśmy. Jechaliśmy Dragstera, jechaliśmy Drift, jechaliśmy Monster Trucki. Zawody tylko w ekipie niestety. Nie mam P V P, słuchajcie, więc... Yy, no tak, żeby mieć P V P na pewno musieliby być gracze, którzy by w to P V P zagrali. A teraz niezbyt tych graczy jest. Niezbyt dużo jest i w sumie mam dobry wynik, jestem sto siedemdziesiąty czwarty na drifcie. Yy, mamy oczywiście też w szczycie monitorowane postępy w jaz-, wyzwaniach jazdy swobodnej, w wyczynach w jeździe, w slalomie, w skoku i w ucieczce, czyli w tych wszystkich wyzwaniach, e, takich samych, jakie są w normalnym The Crew, w normalnym The Crew. Także wydaje mi się, że to by było na tyle. Teraz wyjdziemy sobie, e, po prostu, ponieważ no resztę wam już pokazywałem wcześniej. Co tu jeszcze mogę pokazać? No, ty tylko w ekipie to nie, a spróbujemy sobie dołączyć do P V P, najwyżej sobie... Yy, a nie, bo tu się szuka, tak, nie, to, to nie ma sensu, dlatego że tu nikogo nie znajdzie. Mm, przynajmniej na razie nie znajdywało, więc raczej nie zapowiada się, żeby się znajdywało, więc no pokazałem wam, o co chodzi, tak? O, może się uda zrobić... Yy... No nie udało się, nie udało się. O, no i sobie leżymy, leżymy, auto się samo podnosi, kółko się wgniata, no świetnie, świetnie. Zmienimy sobie może samochód na jakiś ładniejszy, chociaż jeden. Co możemy sobie wziąć? Może weźmiemy sobie jakiś seryjny w ogóle, nie, nie ma sensu. Chociaż B R Z-kę może... O, B R Z-kę uliczną sobie wezmę, to jest dobry pomysł. Mamy B R Z-kę uliczną, która wygląda fajnie, brzmi też fajnie. W ogóle graficznie ta gra się prezentuje tak świetnie. To jest taki, wiecie co, Forza, Forza Horizon może. W ogóle są takie ściągnięte rzeczy z Forzy, ale jednocześnie graficznie przypomina Forzę, co mi się bardzo podoba, bo zawsze chciałem mieć Forzę na komputerze, a nie miałem ochoty instalować emulatorów czy czegoś, bo zawsze to jakoś tam słabo działa, tak? A właśnie w normalnej Forzie, czy też w, normalny, w normalnej grze to inaczej wygląda. I jest rampa zaliczona, wjeżdżamy komuś na patio. Pozdrawiam. I w ogóle fajną rzeczą, że obok, fajną rzeczą jest, że obok summitu jakby chcieli pokazać to, że na ten summit przyjeżdżają fani tuningu, czy też fani, nie wiem, szybkiej jazdy, więc mamy trafiki, tylko że lekko stuningowane, spójrzcie sobie. Mm, no tu mamy jakieś w ogóle trzysta siedemdziesiąt, nie, tu mamy Sciony, Sciony, które mają spoilery i czasami siedzą na nich jacyś entuzjaści szybkiej jazdy, czy też ekstremalnych wyścigów, właśnie z takimi jakimiś sajgonkami tam jedzą, czy coś, no, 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 no Wild Run to Wild Run, tak? Yy, więc co, może ustawimy się tutaj, uda się? No, udało się, tylko teraz ciężko będzie stąd wyjechać w sumie. Więc mam nadzieję, że ten odcinek się podobał, że zostawicie łapkę w górę. No, chciałem, żeby jakoś to wyszło, żeby jakoś to wyglądało. Jest jeden sposób jeszcze, żeby to menu z-, yy, zbagować, znaczy odbagować, tak? Trzeba przytrzymać escape.
Ale pojawia się nam wtedy taka wielka mapa, którą żeby wyłączyć, trzeba kliknąć Escape. Więc ja wolę jednak wchodzić na mapkę i z niej wychodzić. Tak jest raczej łatwiej po prostu. Ale no, zrespiło nam auto gdzie indziej, no to świetny pomysł. Ustawimy się w różowo-niebieskim światełku. Może tak bardziej. O. Także mam nadzieję, że odcinek się podobał, zostawcie łapkę w górę. Oczywiście następne jakoś tam muszą być, tak? Więc coś muszę wymyślić jeszcze dla was fajnego. A tym razem, no, to tyle na, na, to tyle na ten odcinek. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!